Dzisiaj jedziemy sobie z Kubą. Cześć Kuba.
Cześć, cześć.
Kuba wiezie mnie swoim dużym Fiatem, Fiatem 125p, czy polskim Fiatem 125p, jak kto woli, z 75 roku.
Tak jest, 75 rok.
Kolor kość słoniowa.
Tak, kość słoniowa F234 z palety Fiata.
No właśnie, jak go zobaczyłem pierwszy raz, to pomyślałem, że to jest jakiś późny 80., bo się nie przyjrzałem. No bo kość słoniowa tak mi się kojarzy, nie? To było tak, że te samochody były w tym kolorze głównie w latach 80., koniec lat 80. Lata 70. to były różne bardzo ciekawe kolory, raczej się z nie kojarzy z takim, ale to jest 7.5, można zwrócić uwagę właśnie, co jest charakterystyczne dla tego rocznika. Flatnerki.
Tak jest, fletnerki. Obrotomierz po lewej stronie.
Tak.
W 76 roku już przeniesiony był na prawą stronę.
Mhm.
Co tam jeszcze? Podłokietnik na tylnej kanapie.
Podłokietnik, właśnie, podłokietnik na tylnej kanapie jest.
Oddzielny przełącznik od odświetlenia deski rozdzielczej.
Dobra, pokażemy.
To też było potem, tutaj się przełącza.
Mhm. Parę innych, kierownica charakterystyczna.
Tak, cienka kierownica. W 70 bodajże 7 roku już z takimi rowkami się pojawiła ta kierownica.
Ty kupujesz ten samochód w 2019 roku.
Tak, w 2019 roku.
Jesteś młodym człowiekiem, co się dzieje, że kupujesz dużego Fiata? No bo w latach 90. te Fiaty jeszcze mogły jeździć, ale później już ich było naprawdę mało.
Tak, było mało. Aczkolwiek miałem znajomą, do której chodziłem popołudniami, odwiedzałem ją i jej syn miał białego dużego Fiata. No i w pierwszej chwili jak go zauważyłem, no to od razu powiedziałem, nie, muszę mieć takie auto. Tak sobie wymarzyłem, takiego powiedziałem, że muszę mieć. No i mam, no.
Ile to było lat temu?
To było w 2015 roku, no to jakieś 7 lat temu.
Aha. No to trochę zajęło za nim.
Trochę zajęło, bo kupiłem w 2019. No potem był remont, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ale udało się, no i to jest najważniejsze.
No jest. Ty to nie jest jedyny twój samochód. Zacząłeś od Fiata 126p 93 rok.
Zacząłem od... Tak jest.
Będzie też na osobnym filmie.
Tak, będzie na co osobnym filmie. Zaczęło się od malucha, no bo w dzieciństwie to pamiętam, ciotka miała malucha. Zielonego eleganta, Tauna. Ja uwielbiałem to auto, godzinami potrafiłem siedzieć w tym aucie. Pamiętam go, mam go przed oczami, no i też taki trochę sentyment stąd się wziął, że jednak kupiłem tego malucha, no i od tego się zaczęła ta historia z motoryzacją tamtego okresu. No.
Dobra, będziemy go sobie pokazywać. Na razie chwilka przejażdżki i przyjemności. Powiem wam, że co jak co, ale ja osobiście po prostu kocham duże Fiaty. Uwielbiam nimi jeździć. Chwila na podelektowanie się samą jazdą.
Jesteśmy sobie w parku. Jak widzicie, zajechaliśmy na miejsce. Park przepiękny. To jesteśmy w okolicach Dąbrowy Tarnowskiej.
Tak, tak.
I będziemy sobie go oglądać już tak dokładnie. Co tu tutaj charakterystycznego dla tego samochodu.
Dla tego modelu Fiata charakterystycznego, no to ten pas przedni z tymi takimi żeberkami, to było w produkcji tylko 4, 3 lata, bo w 78 roku już wszedł nowszy model pasa przedniego. Do tego rocznika co tu jeszcze charakterystycznego? No licencja Fiata, no bo w 83 dopiero wygasła licencja, także ta licencja jeszcze,
No to jeszcze długo, długo, długo było, nie?
tak, jeszcze ona tu jest na błotniku. Fletnerki na oknach, no to już wspominaliśmy, tak.
To mówiliśmy, tak, wspominaliśmy.
No i tutaj ciekawa rzecz, no to lampki w drzwiach.
Mhm. To są właśnie zalety tego, że się ma samochód z lat 70., bo później była tylko
Tak, to potem odblask. Zubożanie.
postępujące zubożanie i wycofywanie samochodów.
Tak jest, tak.
Trzeba było tu postawić 83, 4 i wtedy byśmy widzieli, czego tutaj nie ma, nie?
Tak, to wtedy byśmy widzieli. Tak, szeroki wlot powietrza. To tutaj weszło to właśnie w 75 roku. No tyle to jakichś większych różnic nie ma, poza tym, że w stosunku do modelu z 74 lampy są poziomo, wcześniej były pionowo. No i co tam dalej? Myślę, że to już takich różnic modelowych w stosunku do roku wcześniej nie ma więcej.
Mhm. Pokażemy Wam jeszcze raz wnętrze. Ta kierownica jest naprawdę super. No zależy kto do czego ma sentyment, nie? Jakoś bardziej właśnie lubię te lata 75 do 79.
Tak, to jest taki. Tak, to jest jeszcze taki pełny Fiat, taki wyposażony bardzo dobrze.
Mhm.
No co tu jeszcze? O, listwy na drzwiach jeszcze właśnie w 75 roku zaczęły się pojawiać.
Mhm.
No i tak to z zewnątrz to już chyba nie ma więcej różnic.
Trochę robiłeś przy nim.
Tak. Auto jest całe wyremontowane, wymalowane. Błotniki z przodu są wstawione. Tak mówiłem, pas przedni jest do oryginału, czyli ten z 75 roku. Wcześniej auto było w kolorze L87, ktoś wymalował go po prostu tak, ja wróciłem do F234.
Czyli teraz jest tak, jak wyszedł.
Tak jak wyszedł z fabryki w 75 roku.
Mhm. Zaglądnijmy jeszcze może pod maskę.
Tak, już otworzę. Tak, jest to silnik 1500.
Tu macie.
Tak, to mamy silnik pod maską 1500. No trochę bałaganu tu jest, troszkę można by było tu posprzątać, ale tak to jeździ w porządku, sprawuje się.
W zimie nim jeździsz?
W zimie zależy, czy nie ma soli.
Rzadko.
Jak nie ma soli, no to jest ładna pogoda, wsiadam w auto i jadę. Jak jest sól, no to wiadomo, szkoda go, no bo korodować może, a A jak nie ma soli, no to jak najbardziej korzystam.
No tak, szkoda by było, nie?
No tu jeszcze z takiej ciekawostki, no to mamy oświetlaną komorę silnika. W 70 chyba 8 roku to zostało usunięte. No i tak to z różnic to już tyle chyba.
Mhm. Samochód wymagał trochę nakładów pracy, ale nie jakoś dużo.
Tak, tak.
Wiesz, kto jeździł nim na samym początku?
Na samym początku w okolicach Bochni.
Tylko go kupiłeś w okolicy, tak mówiłeś, nie? Bochni.
Wcześniej co się z autem działo, no to ciężko powiedzieć. Na pewno ktoś dbał o to auto, bo jest no zakonserwowane no niesamowicie. Tu są po 2 cm nakładu konserwacji takiego smaru, żywego smaru, także to auto nie miało prawa zgnić. Tutaj są auta, tu są progi, które mają 47 lat, no bo od 75 roku nikt ich nie wymieniał. Do tej pory są na zgrzewach, także auto było no zakonserwowane niesamowicie. I to go tak uchowało w tym stanie, także jak go kupiłem, był no praktycznie niezgnity, tylko był lakierniczo słabo zrobiony.
2019 rok to jest czas, kiedy już trudno kupić dużego Fiata.
Tak, to już było ciężko, mi się tam Fiat wymarzył. No zawsze chciałem mieć Fiata na licencji, polskiego Fiata. FSO, no to jednak nie to samo było według mnie. Ale jednak trafił się ten na licencji Fiat. No wydawało się, że to jest niemożliwe, no ale jednak zacny, tak.
Nie no, rocznik naprawdę zacny, bym powiedział.
Ale jednak trafił się, no i udało się, spełniłem marzenie.
7,5. Długo go szukałeś?
Fiata? Z rok czasu szukałem. Z rok czasu szukałem. Długo wisiał on na OLX-ie tak naprawdę, ale tak się stało, że trafił do mnie i to w takich dobrych pieniądzach, także jest mu dobrze u mnie.
Mhm. No tak. Jest mu dobrze.
<laughs> Nie zamierzam, nie ma szans, żebym go puścił.
Nie zamierzasz go puszczać. Póki co.
Sentyment, ja to auto całe od podstaw robiłem, remontowałem.
Trzeba dodać, że ty też robisz dużo sam, tak?
Tak, większość sam to było robione, silnik remontowałem samemu. Blacharkę i lakier mi tylko robił ktoś, a tak to calutkie auto rozbierałem i składałem, no ja sam praktycznie, no z pomocą kolegów oczywiście, którym bardzo dziękuję, naprawdę wdzięczny jestem za tą pomoc. No i młodzież się tym zaraża coraz bardziej, no to jest plus.
No tak. Jesteśmy w samochodzie, w środku. Chciałem tylko zwrócić na jedną rzecz uwagę. Zobaczcie. Kuba dba o ten samochód, bo jak wsiadał, <laughs> on może nie jest świadomy tego, ale otrzepał buty. <laughs> Więc to nie jest tak, że on po prostu wsiada i jedzie, ale jest szacunek, nie?
Tak.
Do tego samochodu.
Tak, jest szacunek, no, czasu spędziłem dużo przy tym aucie, wkładu też swojej pracy, nałożyłem dosyć sporo, także no, trzeba dbać o to, no.
Okej. Interesujesz się okresem PRL-u.
Okresem PRL-u, tak, także stąd też mogła się wziąć zajawka na te samochody. Od dłuższego czasu, zawsze, bo już wszystko interesowałem się, także nie kończy się na tym, że mam samochody z okresu PRL-u. Wszystkie jakieś tam gadżety, takie wszystkie, co związane z PRL-em, ja to wszystko mam po prostu, no kolekcjonuję to.
Masz do czegoś szczególną słabość?
I to jest historia.
Jakichś gadżetów?
Słabość.
Tutaj na przykład mamy, poszukujemy,
Tak, no w samochodzie to w samym samochodzie mam tam wystawkę taką.
tu mamy informator handlowy Pewex.
Tak, na tylnej półce też tam mamy troszkę.
Tutaj na tylnej półce, tak, tu jeszcze, o, pokażmy. Tutaj jeszcze jest informator, znowu autoserwis. Co tam w twojej kolekcji jeszcze możemy znaleźć? Na tylnej półce?
A, na tylnej półce tak, do gazety mamy tam gazetę krakowską, nie, książkę serwisową polskiego Fiata, no taki typowy ołtarzyk.
No to taki standardowy, nie? Tak, ołtarzyk, czyli mamy, musi być gazeta, musi być piesek z kiwającą głową, trochę pieniędzy jeszcze czasami rozrzuconych.
<laughs> Tak jest. Tak, mam oczywiście pieniądze, ale jeszcze nie włożyłem do auta.
Nie.
Na sezon na pewno się znajdą. No instrukcja obsługi od tego Fiata jest, także to też fajne było.
Mhm.
Znalazłem tam jakieś zapiski tam z serwisu, jak serwisowali to chyba bodajże w 78 roku to był gaźnik wymieniany. Także znalazłem jeszcze taką kartkę z serwisu. No a tak to, no to tak, organizuję zloty.
Organizujesz zloty, spotkania. Między innymi mówiłeś, że jeden ze zlotów odbywał się tutaj.
Tak jest, tutaj się odbywał.
Pokażemy bardzo ładne miejsce, naprawdę powiem wam. Jeszcze jest ładna pogoda, tu jest z tyłu, o, pokażmy. Co to był za zlot?
No, pojazdów zabytkowych tutaj w Dąbrowie Tarnowskiej to kręcimy. Trzeci zlot był w tamtym roku. Myślę, że w tym roku zorganizujemy też stricte sam zlot, bo w tamtym roku troszkę zamieszania wyszło, no bo było tutaj jeszcze impreza połączona z Dniem Kierowcy. Dwudniowy zlot się odbędzie w tym roku, taki jest plan i stricte zlot.
Kiedy?
Myślę, że gdzieś we wakacje to będzie się odbywało. Będę o tym informował na stronie Pojazdy Zabytkowe Dąbrowa Tarnowska, że gorąco zapraszamy. Myślę, że będzie fajnie.
To jest profil na Facebooku. To wrzucimy opis.
Tak, profil na Facebooku.
Znaczy wrzucimy linka do opisu filmu.
Dobra, także to będzie się tam pojawiać. Informacje o zlocie będą, także zapraszam.
Mhm. To jest zlot starych pojazdów polskich.
Tak. I nie tylko samochody, motocykle mogą być, nawet rowery się pojawiały na poprzednich edycjach, także jest dla każdego coś.
Nie tylko. Mhm. W kolejnym filmie jeszcze, nie wiem, czy w kolejności będziecie to oglądać, czy nie, ale będzie jeszcze o twoim maluchu FL-u 9.3, a na co dzień jeszcze powiedzmy, że jeździsz.
Tak. Polonezem A2 Plus.
<laughs> To rozumiem, że jakiś współczesny samochód jest u ciebie.
<laughs> To jest dla mnie współczesny samochód. <laughs>
Aha, dobrze. <laughs> Okej. Masz z tego po prostu przyjemność.
Tak, przyjemność i jak na razie no to mnie nie zawiódł, jak auto kupiłem w listopadzie, no do tej pory zrobiłem 18 tysięcy i naprawdę jeździ się.
18 tysięcy?
18 tysięcy zrobiłem.
Listopad, grudzień, styczeń, luty. Teraz nagrywamy to w marcu. O Boże.
Tak, 18 tysięcy zrobiłem tym samochodem.
Gdzie ty tym jeździsz? To jakoś...
Tak się zbiera po prostu. No to z kolegami, to tu, to tam i się zbierają kilometry. I auto naprawdę nie zawiodło mnie, naprawdę nie narzekam na nie. Tanie w utrzymaniu, także są plusy. Nie narzekam, myślę, że dla początkującego auto, jak jest zadbane, to jak najbardziej pozytywne.
Mhm.